Witam Was ponownie w trasie. Aktualnie znajduję się na głównej drodze na ósemce i E67 bodajże. W końcu jadę, w końcu nastał ten dzień, że po odpoczynku można ruszyć w trasę. Wczoraj już nie mogłem się doczekać, szczerze mówiąc, ale powiem Wam, że przydał się taki dzień, znaczy dzień, przydało się takie kilka dni odpoczynku, ponieważ teraz na Litwę będę wjeżdżał w całkiem Innym nastroju, innym troszeczkę nastawieniu, bo tak wiecie, dzień w dzień jazda, jazda, praktycznie z małymi przerwami, tam miałem 3 dni, można powiedzieć, opóźnienia, teraz mam jakieś, nie wiem, 7, 10 dni opóźnienia, nie no, 10 nie, ale mniejsza o to. Chodzi mi o to, że po prostu bardzo przyjemnie znowu wsiąść na rower, kiedy miało się taką przerwę na wyprawie, jednak chyba zrobię sobie taką samą gdzieś w Finlandii w połowie. Siądę w jednym miejscu, nakupię sobie jedzenia i będę siedział tam też około może takich 3 dni. Jednak takie przerwy pozwalają mi bardzo odpocząć. Oczywiście ta była za długa, tak patrząc ogólnie, no ale tutaj nie wybierałem. A przynajmniej mam ładowarkę do aparatu, więc tyle dobrego. I powiem wam, że jak dzisiaj wsiadałem na rower, to kosmos. Znowu, znowu nie wiedziałem, jak się jeździ przez pierwsze 10 metrów. Rower jest tak ciężki, że jak się tylko na niego wsiada, po przerwie takiej krótkiej nawet, to i tak się nie ogarnia. Nawet jak wsiadałem na rower, kiedy wyrzuciłem wszystkie bagaże, to to było identyczne. Że rower latał na prawo i lewo jak chce. Dobrze, jesteśmy już praktycznie w Suwałkach. Chyba tak, już są Suwałki, jest znak. I miałem powiedzieć później, ale powiem to teraz, że kupuję sobie do roweru przyczepkę. Tak, z tą niepewnością was trzymałem. To będzie masakryczny wydatek. Dzwoniłem po sklepach rowerowych w Suwałkach. Tato mi pospisywał numery, mama zresztą też, sklepów rowerowych właśnie tutaj w mieście. I teraz będę musiał znaleźć ten jeden, gdzie właśnie jest ta przyczepka. Przyczepka kosztuje, gościu mówił, 700 zł. Spróbuję sobie ją utargować do 600, 650, bo ta przyczepka jest używana. I jest to przyczepka dziecięca, będę wyglądał z nią troszeczkę śmiesznie może, ale przyda mi się na lata. Więc aktualnie znajduję się już w Suwałkach w sklepie rowerowym. Wszystko jest ogarnięte, szprychy się robią. Przy okazji wyczyszczę sobie sakwy z kurzu, bo tam na polu namiotowym strasznie z drzew leciał jakiś pyłek, który osiadł mi tak na sakwach, że normalnie są całe w kurzu. I to jest właśnie ta przyczepka, więc no chyba nie mam wyjścia i muszę ją kupić. Całkowicie fajnie zrobiona w środku, bez problemu jakoś wszystko sobie poukładam. Będę mógł potem ją wykorzystywać na też inne wyprawy, więc myślę, że się przyda. Też ma z tyłu Miejsce na jakikolwiek inny bagaż, więc fajnie można sobie wszystko porozkładać i zrobić porządek. Na nią bym wrzucił tak maksymalnie z 25 kg, myślę, żeby nie przesadzać, ponieważ no nie chcę, żeby w niej coś leciało. Też plusem są te metalowe jakby wsporniki na koła, więc raczej nie zniszczę sobie kół, w nic nie będę mógł nią uderzyć. Widzę, że ją można zdjąć, te metalowe wsporniki, wtedy będę trochę węższy, ale ja bym je zostawił na wszelki wypadek, bo wiecie, jednak to jest ważne, jak sobie te koło zniszczę, to potem kolejne wydatki, kolejne ten. Opony 24 powinny wystarczyć, w sensie opony, że bieżnik nie zejdzie. Jest spoko, widzę tutaj troszkę są przy szprychach takie leciutko zardzewiałe nyple, ale może będzie ok. A więc przyczepka jest już kupiona, budżet, który na nią wydałem, poszedł 755 zł. Ogólnie jeszcze za serwis i za zapasowe dętki do kół. Już się przepakowałem na tył, więc tu mam same ubrania, więc jest fajnie, bo wszystko mi się mieści. A ja jestem ubrany dzisiaj bardzo lekko, więc naprawdę tu jest wszystko super. Z przodu będę trzymał śpiwór i namiot. I oczywiście jeszcze zaraz mam sporo miejsca, więc przepakuję jakieś mniejsze, drobniejsze rzeczy, cięższe i będzie się fajnie z tym jechać. Teoretycznie mógłbym dosłownie jedną <laughs> jeszcze dużą sakwę wyrzucić z tyłu, ale mam teraz tak dużo miejsca, że tu jeszcze wejdą jakieś zakupy, które sobie jeszcze dzisiaj zrobię. Naprawdę jest super, jest luksus niesamowity z miejscem, z wożeniem tego wszystkiego. Oczywiście będę musiał się uczyć jechać na nowo. Przyczepka jest mocowana na taki jakby zacisk, więc tu powinno być ok. Może później jakoś sobie dodam jakiś kawałek materiału czy gumki, żeby mnie nie niszczyło ramy roweru. Jest też taki zaczep na pasku zapasowy. Ja sobie potem ją jeszcze wyczyszczę, bo jest troszeczkę brudna. Do tej rurki przykleję moją flagę Polski, żebym był widoczny, a na razie będę jechał z takim czymś, żeby po prostu być widocznym na drodze, więc na razie jest spoko. Flaga na razie chyba będzie schowana. Ja dzisiaj jeszcze zatrzymuję się przed granicą, więc nic straconego, będę jechał po Polsce. No nic, zapakuję się do końca, przepakuję sakwę i jedziemy dalej.
Więc dzisiejszy dystans był bardzo mały. Nie wiem, ile przejechałem, może około 60 km, później to sprawdzę. Niedługo Wam pokażę, znaczy niedługo, już pewnie widzicie, ile jest przejechanych ogólnie kilometrów. Plan jest taki, że teraz właśnie przepakuję swoje dwie sakwy, bo mają bardzo dużą różnicę kilogramów, żeby ważyły po prostu mniej więcej tyle samo, żeby obciążenie na prawą i lewą stronę było takie samo i przy okazji dowiem się, gdzie co jest. I też niektóre rzeczy po prostu wrzucę do przyczepki, takie jak książki, żeby mieć po prostu zawsze blisko siebie, a nie żeby były na samym dole sakw, co jest bez sensu. Jakieś tam też, myślę, może opatrunki, może po prostu takie rzeczy z apteczki też warto, żeby były w przyczepce, żeby to było szybko, blisko dostępne. Więc no dzisiejszy dzień to koniec. Jutro plan jest taki, żeby dojechać w okolice Trok, albo nawet wjechać i zwiedzić już same Troki, jeśli się uda, ale to zobaczymy, bo to jest oddalone bardzo daleko stąd, jest może 130 km i wiecie, ja muszę wjechać, zrobić te 130 km i jeszcze mieć czas na zwiedzanie Trok, a później dopiero wyjechanie z Trok i szukanie noclegu, a ten też nie wiadomo jak jutro z szukaniem noclegu, bo już będę na obcym kraju, nieznanym mi w ogóle i nie wiem, jak tam jest z gościnnością, nie wiem, jak ludzie na wioskach przyjmują, czy na takich właśnie domkach na poboczu drogi, czy po prostu można gdzieś tak rozłożyć sobie namiot u kogoś, tak jak właśnie dzisiaj. Rower stoi sobie tutaj właśnie. Nawet fajnie wygląda ta przyczepka, nie powiem, nie jest zła. Wygląda nawet czasem trochę jak turystyczna, a nie dla dzieci. No ogólnie jest dobrze, ja się rozkładam, ja się w sumie ogarniam z sakwami i porobię swoje rzeczy, bo jest godzina dopiero 16, 17, już koło 17 będzie. Więc tyle na dzisiaj. Witam Was bardzo serdecznie dnia kolejnego, w sumie po raz pierwszy witam Was o poranku. Postaram się częściej robić takie ujęcia, bo rzadko kiedy tak się witam. A myślę, że to jest bardzo interesujące dla Was, jak wstaję i jak zmęczony jestem. Dosłownie przed chwilą wstałem, a dzisiaj naprawdę jest jakoś nawet fajnie, bo jest 6:45 i wstałem sam, co ciekawe. Słońce jest delikatne jak na razie, chociaż niesamowicie świeci. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, że tutaj zostanę podwieziony do Sejn i tam zrobię sobie wszystkie zakupy. Jest jeden problem z przyczepką, taki, że ona będzie mi przemakać. Nie wiem, czy to wczoraj wspominałem na kamerze, ale plan jest taki, żeby dokupić w budowlanym worek, albo tutaj widziałem u Państwa dostanę takie worki, które no są plastikowe i na pewno mi nie przemokną. Tam małem kilka dziurek, ale to zawsze można taśmą zakleić. Jeśli będzie za mały, można zrobić z dwóch jeden, więc to też nie problem. O, jak rzeźko, jak fajnie.
Więc też kupię sobie oczywiście całe jedzenie, już mam jakiś plan rozpisany, myślę, że nie będę wspominał, potem zobaczycie jeszcze gdzieś dnia dzisiejszego już na Litwie, co ja kupiłem i co ja tam mam właśnie do jedzenia. Będę musiał sobie znaleźć jakiś ładny przystanek, żeby to poopowiadać. No i to chyba tyle. Jeszcze muszę kupić rękawki rowerowe, żeby właśnie nie jarać sobie więcej rąk, ale już się ładnie goi. Te dłonie jeszcze tutaj są bardzo takie, można powiedzieć, trochę wrażliwe, ale tutaj już fajnie się wszystko goi, już fajnie wszystko się zasklepia, więc niedługo będę bezpieczny. A więc już jedziemy i teraz muszę przypomnieć wam ujęcia z drugiej wyprawy dookoła Polski, jak jechałem. Tylko może za chwilkę, jak zjadę z górki, więc takie szybkie przypomnienie właśnie tamtego momentu, jak wyjeżdżałem od kolegi i ruszałem dookoła Polski. A teraz powiem wam, że mogę mówić to samo. Czuję, że robię coś wielkiego. Ja się czuję, jakbym ruszał na wyprawę, jakby to był początek, a nie już jakiś tam dzień. Ja się czuję, jakby to był dzień pierwszy, to jest dzień 27, ale jest to dla mnie wielki dzień. Wyjeżdżam i przekraczam <laughs> granicę z polsko-litewską. Wjeżdżam na Litwę za jakieś 20 km. Jest godzina blisko 11, po 10 na pewno, więc jest późno, ale do Trok dzisiaj nie zdążę, to na pewno, ale nieważne, jest to takie samo uczucie jak wtedy. W końcu czuję, że podróżuję i nie czuję, jak rymuję. Brakowało mi na początku tej wyprawy właśnie tego uczucia. Teraz je dostaję. Teraz jest euforia, radość, strach przed nieznanym, lęk przed nieznanym. Jest to taka mieszanka uczuć, że to się rodzi w takie jedno wyjątkowe uczucie właśnie kiedy ja ruszam na wielką podróż. To takie osobiste moje uczucie. W przyczepce mam strasznie dużo bagaży, w sakwach troszeczkę mniej. Byłem u naprawdę bardzo miłych państwa, dlatego też tak późno wyjechałem, ale nie szkodzi, właśnie po to się podróżuje. Plan jest taki, że na samej granicy zatrzymuję się i żegnam się z Polską na długi, długi czas, na długie kilkadziesiąt dni, jak nie na setkę dni. Na razie mam górkę, dajcie mi sekundę, podjadę pod nią. Więc wracając, teraz mnie czeka jakieś 5 km do miejscowości Sejny, gdzie przed chwilą zresztą byłem samochodem. Bardzo dobrze, że tak podjechaliśmy, że tutaj pan mi użyczył takiej dużej przysługi, bo pokupowaliśmy wszystko dla mnie na spokojnie. No wydałem blisko Blisko, nawet chyba 200 ponad złotych. Wymieniłem około 800 euro. Dokładnie 780. Dostałem około 180 euro. Do tego miałem jeszcze w zapasie 25 euro, czyli mam coś lekko ponad. Dostałem 180 chyba 6 euro dokładnie, coś takiego, czy 76. I mam jeszcze te 25, więc mam ponad 200 euro. Na 3 miesiące, niecałe już, ale ponad 3 miesiące za granicą. Jeden miesiąc żyję na jedzeniu konserwowym ze sklepów kupionych w Sejnach. Miesiąc w Finlandii żyję na wojskowym jedzeniu z też bardzo fajnej firmy, której na razie wam nie zdradzę. Gdzieś tam prywatnie będę mógł odpisywać, jeśli ktoś będzie ciekawy. Więc takie 2 miesiące są i potem Norwegia, Szwecja, zacznę wydawać na jedzenie pieniądze już właśnie tam, dopiero euro. No ale euro wymieniłem na całe, bo może się przydać jeszcze tutaj Litwa, Łotwa, Estonia jakieś kilka groszy. Tak samo w Finlandii. Do Rosji wymienię nie wiem ile. Z 20 euro może, powinno, no 20, żeby mieć też dużo pieniędzy tam rubli rosyjskich, żeby później móc sobie to wykorzystać i pokupywać jeszcze jakieś tam kilka konserw, żeby jakieś, no jeszcze kolejny tydzień przeżyć na już rosyjskich konserwach i rosyjskim jedzeniu. Oczywiście też będzie trzeba dokupywać chleb, bo te suchary wojskowe, które mam, będę wykorzystywał dopiero w Finlandii. No nic, jakoś się poradzi z tym wszystkim. Na razie jadę dalej, jedziemy pod granicę litewską i mówię, w końcu czuję, że to jest ta wyprawa, że robię coś wielkiego. Mogę użyć dosłownie tych samych słów jak w tamtym roku. W końcu jest to piękne uczucie. Jedziemy dalej.